Więc proszę Państwa, zaczynamy nowe promocje i okazje Państwa ulubionych sklepów. Czekają na Państwa mega ceny, dobre produkty, a to wszystko oczywiście czeka na nas w nowej gazetce Biedronki. Więc witam się z Państwem bardzo serdecznie i oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich subskrybentów kanału Gazetki Sklepowe. Jeśli lubią Państwo oszczędzać i być na bieżąco z ciekawymi promocjami, to bardzo serdecznie zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek. Nasza Biedronka przynosi nam zawsze nowe i ciekawe oferty, z której na pewno warto skorzystać, by zaoszczędzić. Aby nasze portfele zostały grube, a koszyki wypełnione Państwa ulubionymi produktami. Więc zostaje mi życzyć Państwu udanych zakupów, pełnych ciekawych okazji i promocji. No i oczywiście serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. Będzie nam niezmiernie miło. Dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia w nowych promocjach.